I, I w takim razie oddaję głos pani przewodniczącej. To nie będzie długo trwało, ale myślę, że będzie ciekawe. Bardzo proszę.
Tak, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja domyślam się, że wszyscy z Państwa wiedzą, co to jest budżet partycypacyjny. Czy może ktoś pierwszy raz słyszy to? Nie. Dobrze, to bardzo się cieszę. W zeszłym roku mieliśmy pierwszą edycję i pracowali mieszkańcy nad tym, żeby, żeby część bardzo mała, pół procenta budżetu dzielnicy Targówek była spożytkowana w taki sposób, w jaki sobie życzą tego mieszkańcy. W tym roku będziemy pracowali nad budżetem partycypacyjnym na rok dwa tysiące szesnasty, tak, z wyprzedzeniem. Mamy, przed, mamy za sobą już to, że złożył się zespół do spraw budżetu partycypacyjnego, w skład którego wchodzą przedstawiciele urzędu, radni, przedstawiciele organizacji pozarządowych oraz mieszkańcy. Bardzo się cieszę, że mogę być w tym zespole. W tym roku mamy do dyspozycji, mieszkańcy mają do dyspozycji jeden procent budżetu dzielnicy. To jest dużo większa kwota, ponieważ w zeszłym roku to była, to było pół procenta. W tym roku mamy do dyspozycji dwa miliony osiemset sześćdziesiąt tysięcy do wydania. Podzielił zespół, jak Państwo wiecie, to czy dzielimy dzielnicę na podobszary i czy robimy taki ogólny projekt dla, całego, dla całej dzielnicy, czy nie, decyduje o tym zespół do spraw budżetu partycypacyjnego. W tym roku podjęliśmy po długich oczywiście dyskusjach decyzję, że pozostaje podział dzielnicy na cztery obszary, czyli na Bródno, Targówek Mieszkaniowy, Targówek Fabryczny i Zacisze. Przy czym w związku z tym, że ta kwota jest dużo większa na cały Targówek, kwota przypadająca na poszczególne podobszary również jest duża i wynosi siedemset piętnaście tysięcy. To, co jest nowe w tym roku, to to, że zespół również wprowadził limit wartości projektu, który składamy. Dlaczego? Dlatego, że w zeszłym roku tak się zdarzyło, że cały limit wykorzystał na przykład tylko jeden projekt. Było dosyć, mieszkańcy byli zawiedzeni, że tak mało projektów wchodzi w ten budżet partycypacyjny. W ten sposób, jeżeli mamy limit pięćset tysięcy na opis, na napisanie jednego projektu i zrealizowanie go, zostaje nam ta kwota dwieście piętnaście tysięcy na mniejsze projekty. Nawet gdyby wygrał taki projekt na, na tą dużą kwotę pięćset tysięcy, to pozostają nam właśnie pieniądze na to, żeby takie bardziej projekty miękkie wprowadzić, tak? Czyli bardziej kulturalne, sportowe, edukacyjne.
W tym roku również zostało, zostało dopuszczone to, że będziemy mogli zgłaszać projekty na terenach, które nie są, nie, nie, nie należą do miasta, pod warunkiem, że to są projekty miękkie, czyli takie właśnie kulturalne, sportowe, nie, nie łączą się z, z, z inwestycjami. Tutaj macie Państwo mapkę, w jaki sposób wygląda podział na podobszary dla celów budżetu partycypacyjnego. To, o czym wcześniej wspomniałam, Bródno Podgrodzie jest połączone z Bródnem, Zacisze oddzielnie, Targówek mieszkaniowy oddzielnie i Targówek fabryczny. Tego może nie będę omawiać. Co takiego, jakie będą główne zmiany? Projekty będą zgłaszane przez formularz internetowy, ale również zostaje forma papierowa, tak jak było do, tej, do tego czasu, z tym, że te projekty, które będą zgłaszane, będą od razu zamieszczane w internecie i będzie można śledzić ich całą, całą drogę, tak? Od początku do końca, co się z nimi dzieje, jak przeszły weryfikację, czy ją przeszły, jakie nastąpiły zmiany w tym projekcie. Został wprowadzony etap dyskusji o priorytetach dzielnicowych, to mamy już za sobą. Takie duże spotkanie, dosyć około sto osób było mieszkańców, z czego się cieszyliśmy na spotkaniu i omówiliśmy takie priorytety dzielnicowe. Mieszkańcy mogli zadawać pytania doty- dotyczące całego procesu budżetu partycypacyjnego. Kolejna rzecz to jest etap preselekcji przed weryfikacją. Wcześniej było tak, że składane były projekty wszystkie i one były weryfikowane przez urzędników dosyć szczegółowo, czy jest możliwa ich realizacja, czy są zgodne z prawem, czy są na terenach miejskich, czy zgadza się kwota, jaką wyliczył sobie mieszkaniec z tym, jak to rzeczywiście będzie wyglądało. Teraz to zostało odsunięte na dalszy etap. Teraz ten pierwszy etap weryfikacji będzie polegał tylko na tym, czy jest wszystko wypełnione dobrze, czyli formularz, czy ma od początku do, wszystko, do końca wszystkie rubryczki, czy są podpisy, czy są złożone podpisy mieszkańców, które także chcą poprzeć ten projekt. Weryfikacja będzie następowała dopiero wtedy, kiedy projekty już zostaną kiedy już zostaną, kiedy zostaną skierowane do ewentualnego głosowania. Nowością jest również wspólne uzgodnienie ostatecznej wersji projektów z urzędnikami, to znaczy po takiej wstępnej, po takiej wstępnej ocenie, o której przed chwilą powiedziałam, dalsza część jest preselekcja, może jej nie być, zaraz o niej opowiem. Jest, jeżeli dojdzie już do tego, że urzędnicy oceniają szczegółowo dany projekt, to jeśli coś w nim jest nie w porządku, urzędnicy zgłaszają się do, do, do projektodawców i wspólnie mogą wprowadzać modyfikacje w tym projekcie. To jest bardzo duża różnica w stosunku do poprzedniego roku, ponieważ poprzednio jak już coś Jak jakiś projekt już był zatwierdzony, to już nie można było w nim nic zmieniać i zwykle z jakiegoś, możliwe było to, że z jakiegoś błahego powodu były projekty odrzucane i nie, nie mogły pójść pod głosowanie. Zmiana sposobu głosowania. To jest dosyć ważna zmiana, ponieważ w zeszłym roku było tak, że mogliśmy głosować na wszystkie projekty, jakie chcieliśmy i nie patrzyliśmy na to, jaka to będzie, jak sumując jakby wygrały nasze projekty, czy, czy, czy to zmieści się w limicie, który został wyznaczony dla danego podobszaru. W tym roku będzie inaczej. O wiele łatwiej poprzez internet, ponieważ jak będziemy głosowali, to będzie nam się, wybieramy jakiś projekt jeden, drugi, trzeci i ta, te kwoty nam się sumują. I w momencie, kiedy przekraczamy limit, będzie stop. Będzie wiadomo, że, że już nie możemy dalej wybierać projektów. W wersji papierowej będzie to trudniejsze, będziemy musieli siedzieć z karteczką i sobie podliczyć, czy te projekty zmieszczą się, ich suma zmieści się w limicie. Jakie mamy teraz przed sobą harmonogram? Zgłaszanie projektów. W tym momencie jesteśmy w takim, na takim etapie. Zgłaszanie projektów. Ono się ma odbywać od siedemnastego stycznia do siedemnastego lutego. Niestety nie dysponuję wiedzą, czy już jakieś wpłynęły projekty, ale zostało jeszcze dużo czasu. Następnie jest weryfikacja ogólna. To, co Państwu mówiłam, czyli tylko to, czy jest dobrze wypełniony formularz zgłoszeniowy. Następnie publiczne dyskusje mieszkańców. One się będą odbywały w ten sposób, że nie tylko projektodawcy będą się spotkali, ale również mieszkańcy. Będzie można, tutaj też jest pewna nowość, będzie można łączyć projekty. Jeżeli mamy podobne jakieś projekty z danego podobszaru, będzie można je łączyć, modyfikować. Mieszkańcy będą mogli postulować na przykład, że dobrze by było, gdyby to było zmienione, a to było zmienione. I wtedy projektodawcy mogą to wziąć pod uwagę i jeszcze te projekty zmieniać. Następnie jest wybór projektów do etapu weryfikacji szczegółowej, czyli preselekcja. Ona nie dotyczyła nas w zeszłym roku i podejrzewam, że w tym roku może być podobnie, ponieważ dotyczy to wyłącznie takich obszarów, gdzie złożono powyżej pięćdziesięciu projektów. I tutaj chyba jest ważne, że dzielimy dzielnice na podobszary, bo gdybyśmy ich nie podzieli, nie, nie podzielili dzielnicy na podobszary, na pewno by wpłynęło więcej niż pięćdziesiąt projektów i wtedy konieczna byłaby preselekcja, żeby wybrać tylko pięćdziesiąt projektów. W ten sposób dajemy większą szansę i więcej projektów jakby może być rozpatrywanych, bo mamy cztery podobszary i w każdym z nich mamy możliwość umieszczenia pięćdziesięciu projektów już potem pod głosowanie. Kolejna rzecz, od trzeciego czerwca do piętnastego czerwca odbywają się spotkania promocyjne projektów poddanych pod głosowanie mieszkańców i na nich możemy, mo-, będą mogli projektodawcy swoje projekty reklamować, tak? Opowiadać o nich. Będzie możliwa wtedy promocja tych projektów. W naszej dzielnicy będzie tak, że będziemy starali się wykorzystywać wszystkie, no może nie wszystkie, ale takie duże imprezy, które są na Targówku Również kulturalne do tego, żeby informować o, o, o wszystkich projektach, które wpłynęły. Projektodawcy wtedy będą mieli do dyspozycji jakieś miejsca, będziemy o tym myśleli. Głosowanie na projekty będzie się odbywało od szesnastego czerwca do dwudziestego szóstego czerwca. Tak jak w zeszłym roku będzie można głosować, tak jak mówiłam, poprzez internet, ale również drogą pocztową, a także w Urzędzie Dzielnicy będzie można, będzie urna stała i będzie można tam swoje, swój głos oddać. dziesiątego lipca będzie ogłoszenie, jakie projekty wchodzą do, jakie projekty wygrały i które są rekomendowane, tak, do tego, żeby potem były wpisane oficjalnie do budżetu dzielnicy na dwa tysiące szesnasty rok. Jeżeli Państwa interesują strony internetowe, można sobie przepisać tutaj coś więcej. Ja zaraz wrócę do tej strony. Chciałam jeszcze tylko Państwu pokazać, jakie projekty weszły, wchodzą teraz w tym roku i będą realizowane w ramach budżetu partycypacyjnego. Bardzo się spisały na Bródnie biblioteki na to, żeby zakupić komputery dzięki mieszkańcom i ich głosowaniu. Z takich, z, z taki, na Zaciszu wygrała budowa placu zabaw przy ulicy Turzyckiej. Na Targówku Mieszkaniowym będą wyznaczone pasy rowerowe, pasy rowerowe oraz ma być internet bezpłatny, ogólnodostępny. Zobaczymy, jaka będzie z, te, z tym reali- tego realizacja. Wiem, że były z tym kłopoty, ale myślę, że to się wszystko uda. Natomiast na, teren, na terenie Targówka Fabrycznego taki najważniejszy projekt to jest utworzenie terenu rekreacyjno-wypoczynkowego dla mieszkańców. Zostawiam Państwu stronę, żeby można było sobie przepisać, gdzie szukać więcej informacji. Wydrukowałam dla Państwa taką broszurkę, która została wydana, dotycząca budżetu partycypacyjnego. Celowo jej nie zszywałam, bo gdybyście Państwo chcieli ją skserować i przekazywać mieszkańcom, ona ma osiemnaście stron. Warto, tutaj jest krok po kroku. Nie to, co dzisiaj, że omawiamy tylko zmiany, ale wszystko od początku do końca, co to jest budżet partycypacyjny, jak składać projekty, na co szczególnie zwrócić uwagę, tak? To jest to, co Państwu zostawiam oraz yy, yy, formularz zgłoszeniowy projektu, tak? Też, też go nie zszywałam. Bardzo łatwo jest go wypełnić, tak mieszkańcy twierdzili zresztą w zeszłym roku. Niewielkie tu są zmiany, zostawiam Państwu też do, ewentualnie do kserowania oraz lista e, e, osób popierających dany projekt. Czyli to jest taki komplecik, który już Państwo możecie przekazywać mieszkańcom, możecie Państwo sami składać projekty, do czego bardzo serdecznie zachęcam i życzę powodzenia w głosowaniu w tym roku. <laughs> Dziękuję Państwu bardzo.